Leć, leć jak najdalej, ląduj miękko doskonale. Cisz kibiców swą postawą, niech się wokół wszyscy bawią. Wow!
Plany startowe na Węgry nie jedziemy niestety, ale pojedziemy na Baja Poland końcem sierpnia. Później jeszcze mamy w Vsetín do Mistrzostw Europy, Mistrzostw Polski. E, jeszcze jest planowany Żagań, który był odwołany na początku, przełożony.
Proszę powiedzieć, tak, <laughs> proszę powiedzieć, jak wrażenia po konkursie z tak dużą, z tak dużym udziałem publiczności?
Prawdopodobnie będzie. Naprawdę? Ja go nie widziałem. No co, bardzo fajnie, na pewno cieszymy się, że, że publiczność dopisała, no i że Polacy przede wszystkim zdeklasowali innych, bo zawsze u siebie to jest, to jest takie coś dodatkowego, wygrać na, na, na swoim obiekcie w Polsce, to tak jakby jeszcze dodać sobie parę plusów, także cieszymy się wszyscy, że po raz kolejny nasi udowodnili, że są w Polsce i nie tylko w Polsce jednymi z najlepszych, a tutaj najlepszymi.
Dziękuję. Właśnie mówił pan, że śledzi wyniki polskich skoczków. Co może pan powiedzieć obecnie o polskiej ekipie?
No co mogę powiedzieć? Na pewno mogę powiedzieć, że się można tylko cieszyć, że mamy takie zaplecze, że mamy takich zawodników i, i że tak dobrze skaczą. My mamy też młodzież, która cały czas gdzieś tam dochodzi. Eee, I to jest na pewno dla nas ta, ta, takim dużym plusem i, i, i cieszymy się z tego powodu, a, a resztę to już chłopaki, no, pokazują na skoczni, e, w którym miejscu są i, i to jest bardzo cieszące.
Na skoczni mogliśmy zobaczyć też Janne Ahonena, który powrócił. Co pan sądzi o jego decyzji?
No ja go jeszcze nie widziałem, jutro go dopiero zobaczę, bo wczoraj niestety na kwalifikacjach mnie nie było, a dzisiaj w drużynie nie startowali, także no co mogę sądzić? No ja, ja myślę, że ja w tym wieku bym pewnie nie wrócił, ale on wrócił, jest dalej żądny sukcesów, jest dalej żądny treningu i, e, i chęć ma do tego. Także życzę mu powodzenia, bo to jest naprawdę wyśmienity zawodnik i, i należy się mu wielki szacunek i za to również, że potrafił po, powrócić mimo swojego wieku, bo bądźmy szczerzy, no to nie jest proste.
Czy ma pan w planach zobaczyć kolejne konkursy letniego Grand Prix? Gdzieś jeszcze?
No będę miał ciężko na pewno, dlatego że cały czas jestem w, na etapie przygotowawczym do, do swoich startów, ale jeśli będzie okazja, dlaczego nie?
Dziękuję.